Siemano dolaro wszystkim, z tej strony Maciek Zeus, a dzisiaj witam was w drugim odcinku na moim kanale. I dzisiaj będzie też z Battle Royale, tak jak to było w poprzednim i też pierwszym odcinku, więc będzie dosyć ciekawie. Oczywiście przepraszam za lagi, ale trochę jakby mam nie tego z internet czy coś tam, coś tam, więc może najlepiej nie zwracajcie uwagi po prostu na lagi. Po prostu oglądajcie i bawcie się dobrze. Przygotujcie sobie coś do jedzenia, do picia. Rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy. Dobra, co my tu mamy? O, kieszonkowy, korniszonkowy, kapa kapa. Na bossa jak na razie nie lecimy, żeby za bardzo nie ryzykować. A poza tym te chmury to. No, ej, wow. Dobra, no to co, lecimy. Zwykle tacy inni gracze to raczej bliżej to robią, ale wiecie, każdy ma własny styl walki i wybierania terenu. No, a ja mam taki, to z daleką miejscówką to ja akurat mam, to moja taktyka jest z piątego rozdziału sezonu czwartego, no i powiem wam, że za każdym razem miałem dzięki temu bossa. Raz Doom, raz Mysterio, a raz Emma Frost i za każdym razem udawało się zdobywać bossa. Jak na razie nie będziemy walczyć z bossem, może za jakiś czas jak będzie się... Wow. Jak da radę, to może wtedy zawalczymy z bossem. Wow. No i widzicie? Lag. Raz to takiego miałem laga, że normalnie musiałem komputer wyłączyć. No. Jeśli wam się podobają moje skrzydła, to zostawcie łapkę w górę i subika. Będę wiedział, że w ten sposób ten kanał wam się podoba i będę nagrywał więcej odcinków. No. Wow. Okej. O, całkiem dolecieliśmy. Wow, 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 wow. No, o, widzicie? Tam po lewej. Laguje mi strasznie. O kurde, o kurde, o kurde, dobra. Biorę to. Kurde, dawaj mi jakąś broń, Holender, jasny. O, dobra, mam jakąś pompę. Dobra, przy okazji armor sobie zregeneruję. Kurde, mam mało tej amunicji. Dobra, ale mamy już tu skrzynkę. Co my tu mamy w tej skrzynce? Wow. No laga w skrzynce to ja jeszcze nie miałem. O. O, SM. No to nieźle. Oho, oho. Dobra, będzie niezła bijatyka. Dobra, będzie ciekawa bijatyka. Albo i nie. Gdzie ty, gościu, jesteś do jasnej? Wow, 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 wow.
Ty, gościu, gdzie ty? Gdzieś ty się podział? Zaraz, jest dwóch. Jest tu dwóch. A. A, tu jesteś. Ono tu. Kurde no! Wow, widzieliście to? Oj, nie, nie, za to to musicie zostawić lajka. I co do mnie fikasz, gościu, co? Spadaj stąd. O. Nie no, za to musicie to zostawić łapkę w górę. Za to to musicie, obowiązkowo. Wow. Jasny gwint. A, właśnie. Tych rękawic. Wow, wow, wow. Właśnie. Tych rękawic to ja wam kurde nie polecam. Ja je nazwałem granaty w rękawicach, bo normalnie ma takie właściwości, że to są granaty granaty w rękawicach, bo to normalnie ma takie właściwości, to coś takiego potrafi. Więc taka nazwa. Taka nieco śmieszna i tak dalej. O, pistolecik. O, za to, o, to, pistoleciki. Bardzo poproszę, bardzo poproszę. Okej, dobra, może zamiast pompy to ten. Dobra. Kolejna amunicja, dzięki. Jasny gwint, no. Dobra, jest tu może coś? No niezbyt. Czekaj, czekaj, a może ja bym sobie uporządkował. Wow. To widzieliście to? Co jest, kurde? Ej, widzieliście to? Normalnie miałem takiego laga, jakby normalnie rzeczy z poprzedniego sezonu. Jeszcze ta jedna z najpotężniejszych wolnych pomp. Widzieliście to? Nie wiem, czy widzieliście, ale musieliście widzieć, nie? Dobra. No to co? Lecimy. O, tego wam nie polecam, bo jak dla mnie to jest bezużyteczne i to kompletnie. O! Dzięki. W ogóle, słuchajcie, jeśli chodzi o te pistoleciki, to patrzcie. Dwa razy naciskacie i to taki lot. A jak dwa razy i coś takiego, to wtedy wam. Więc jakby dwa razy jak wciśniecie, to bardziej takie szybowanie to wam daje. No. Ale takie mega krótkie, dosłownie na jak gdzieś mniej więcej dwie O, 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 dobra, mamy skrzyneczkę, dobra. Lecimy po nią, lecimy po nią. Lecimy po nią. Na szczęście nam to zaznaczyło. O nie, jak ja nie cierpię tej wyspy. Raz to kurde blałem się z tym bossem. I co no? Nie dość, że od strefy to jeszcze kurde taki napocenie jest ten bossik, że w łepetynie to się nie mieści. No, sorry za lagi, ale wiecie no. Nie każdy ma taki dobry interes, zwłaszcza jak jest początkowym graczem.
Czy mi się wydaje, czy oni tam się leją? O, kogo tu widzę? Czekaj, nie zahaczyło? No bez het. Nie gadajcie, że mi nie zahaczyło. Masz, kurde, w łeb. Czekaj, czekaj, trzech tu jest? No wow, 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 dobra, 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 zwiewam, zwiewam. Bez przesady, jasne, bez... Drugi! A wyny mi stąd. I bardzo dobrze, bój się, sayonara. Ja pitole. Czekaj, czekaj. No jest tu. Jej, ale mi kurde auto zlali. No witam, witam, co mi tu dasz? No nie, no co za bezużyteczne. O, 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 o. No co za głupie lagi. No, weź mi ty. Haha! I co, teraz taki napocony jesteś? No, kurde no. No ja pitole, zaraz tu zginę! Dobra, jednego mamy. Teraz drugiego trzeba załatwić. Taki cwaniak jesteś? No to masz! Jak taki cwany jesteś. O, Holender. A czekaj, czekaj! Ja pitole, ale ja... Nie, ja jestem jakimś nie wiadomo czym. Dobra. Wow! Ale się tam leją! Ej, patrzcie, same niebieskie rzeczy, XD, nie? Dobra. O kur... Ja pitole, gościu, ty się dobrze czujesz? Ty, a on gdzie? Czekaj, on jest w środku? A tu jesteś! Czekaj, czekaj. Czekaj, bo ja mam jakiś dar. Mam cię, gościu! Ja pitole, więcej was matka nie miała.
Więcej was matka nie miała naprawdę. Ty, on gdzie? Tu jesteś. No siema. Chłop coś się zabudował, zapomniał o suficie. Widać, że mam do czynienia z jakimiś kurde bambikami, nieogarami. Wow, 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 wow. No co mnie tak laguje? Przecież mam wystarczająco dużo baterii. No, weź się odblokuj. O, no tak, no za to to musicie zostawić łapę w górę i subikę, bo normalnie zlałem kilka gości. A zwykle to mi się tak to nie zdarza. Uuu. Ty, czekaj. Ej, dobra. A w ogóle to nie polecam wam tego itemu, bo jest po prostu jak dla mnie bezużyteczny i to kompletnie. Okej, dobra, no to... O, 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 dobra, ja sobie to wezmę. No dobra, to tak, to... Czekaj, czekaj, pompa, to będzie tu, dobra. No to co? A, jeszcze sobie to wylutujemy. Dobra, co, okej. O, o! O kurde, nie, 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 co jest kurde, ej! Mam rangę A, więc lecę po skrzynię A, nie, no za to to musicie zostawić, nie no, naprawdę błagam was, zostawcie łapę w górę. Piszcie w komentarzu, co teraz dostanę. Uhuhuhuhu. Nie no, za to to musicie zostawić łapę w górę, no patrz, no patrzcie, patrzcie. A, postać mgły. A, nie, dzięki. O Holender, o Holender, o Holender. Nie, dobra, idę na piechotę. Bo i tak mam już trochę zniszczone auto, więc nie ma po co w ogóle. Nie ma po co! O, dobra. Co my tu mamy? A, tylko amunicję. Wow. Dobra, idziemy do strefy. Wow. Dobra, idziemy do strefy. A, jakby co to... No, pewnie... No, ja ogólnie nie nagrywam z taką osobną kamerą, tylko kamerą z telefonu, bo wiecie, jeszcze te programy nie ten. Ty. A na mapie coś nie widzę tej iglicy. Ale dlaczego to ma nazwę... Dlaczego to się ma nazwę iglica? Przecież iglica to jest tych w karabinach, w broni palnej. Ej. Ty, no chyba, że ktoś to już... Uaaaa! Ty, strefa, zostaw mnie, co? Nie masz kogo pożerać? A? Dobra, mamy najlepszą rangę.
A, przy okazji mam DMR-a. No chy... A nie, zaraz. Uuu. Ty, chwila, moment. Ty, czekaj, czekaj, co ja tu widzę? A nie, to tylko zwykłe ta. Co my tu mamy? Uuu. No, no, no. Całkiem nieźle. Całkiem, całkiem. Wow. Trzy skrzyneczki. A, bardzo dziękuję. O, ho, ho, ile lutu. Dajcie za to łapę w górę. A, co? Aha, to jest gdzieś w środku, okej. A czekaj, to jest gdzieś tu! No to kop się tu. A, przy okazji mam full matca, no to nieźle. Aha! Czekaj, co? Ej, gdzie tu? Czekaj, to jest na dole? No nie gadajcie. To jest na dole? Nie. Czy, no to gdzie to jest? Ej, what is it? Ty, gdzie to kurde jest? Ej, gdzie ta skrzynia się podziała do jasnej? Co jest? Dobra, przy okazji jak mamy full, to może byśmy... U. A. Kurde, to nie pokazuje. Ale w sumie nawet niedaleko, 300 metrów. Ty. Czy w tym kierunku? A nie, to jest bardziej po lewo. No dobra, no to co, lecimy. Okej. Dobra, no to lecimy po tą skrzyneczkę. Jak dla mnie to te skrzyneczki to takie trochę jakby coś jakby z Marvela, tyle że trzeba mieć odpowiednią rangę, żeby to otworzyć. A dwa, nie dostaje się samych supermocy i tych broni, tylko częściowo bronie, częściowo moc, ale nie, naprawdę, wiele mocy w tym sezonie jest po prostu bezużyteczne i beznadziejne. Jedyna mocna broń to tylko ten pompony, których jeszcze nie wypróbowałem, bo są trochę trudne do zdobycia, no ale <laughs> w końcu jak się ma te pompony i można mieć przemianę w bestię, no to w końcu trzeba no to jakoś zdobyć z trudem, nie? No bo jak żeby inaczej. Ty... Oho, oho, oho! Ktoś tu na tyrolce. Ty, gościu, jak mi otworzysz moją skrzynkę, to nie daruję. A nie. Ty, no czekaj, no oczywiście. Ty, dobra, dawaj mi to. Co ty mi tu dasz? Ty. Uuu. Uuu. No nieźle. Błagam się, już to mam.
Generuje osłonę, będąc w burzy? O, no ciekawe. Mityczne. A czy waszym zdaniem to jest dobre? Może tylko odrzuca i tyle. Nie, dobra, nie biorę tego. Jak dla mnie to jest. Wy wiecie, ile zadają te rękawice? One tylko 10 damage zadają i nic więcej, więc jak dla mnie to one są po prostu beznadziejne. Wcześniej je lubiłem, ale teraz już kompletnie ich nienawidzę. Oho. Dobra, jakby co, mam DMR-a. Okej, tu już otworzyli. Dobra. O. Czekaj, użyję tego. I sprawdzę, czy kogoś tu nie ma. Nie, nikogo tu nie ma na szczęście. Okej. Dobra. O. A nie, czekaj, mam fioletowy. Dobra. Ho, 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 ale to rozgrzmocili. Widać, że im się nudziło. O, Holender. Kurde, ktoś ma medalion. No wy chyba sobie... O nie, on chyba mnie widzi, on chyba mnie widzi. No kurde, spacja, weź ty działaj. Mam nadzieję, że mnie tu nie podejdzie. Czy... Ej, ktoś tu się lał. To tak solidnie. No, ktoś tu się solidnie lał. Ty, nikogo tu nie ma? Aha. Czyli widać, gościu mnie olał po prostu. Ale czekaj, czekaj, czekaj. O, ty, czekaj chwilę, co? Ty, czy to znaczy, że będę miał medalion za free? Nie gadajcie. Będę miał medalion za free? Ty, mam medalion za free, no co wy gadacie? Szybsze przeładowanie, pasywna regeneracja, osłon. Ej, ludzie, ja mam po raz pierwszy ten medalion. Ale moment, moment. Co robią te... Dobra, osłońmy się. I sprawdźmy, co powodują te dary. Dar szybki uzdrowiciel. Sprintuj, gdy nosisz jednorazowe przedmioty leczące i zyskaj klep, gdy ich użyjesz. Natychmiast zyskaj klep do rangi S po użyciu przedmiotu jednorazowego. Aha. Ej, ten dar przywoływaczy burzy! Regeneruj osłonę, będąc w burzy, i zyskaj prognozę burzy od rangi S. Aha, zyskaj przeładowanie.
Piekielnej obrony. No w sumie. Ej, ludzie, ej, no patrzcie. Tutaj ty... Wow, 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 wow. Ludzie, no patrzcie. Ty, o kur... Dobra. Już czas się zwijać. Przy okazji mam tu gościa do pokonania. Ty, co jest? Ty! Ile ta burza zadaje? Ty, co jest, kurde, ile ta burza zadaje? Ja muszę się uleczyć. No kurde, weź mi to. Lecę po was, ziomeczki. Ale tam się O, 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 ty. Siema, gościu. Ale go... Nie, za to macie dać łapkę w górę. O, ty, co goś miał? Ulele. I mam jeszcze koronkę. Nie, za to obowiązkowo dajecie łapę w górę. Zostały trzy osoby. Czy ja to wygram? No teoretycznie raczej tak. Albo raczej nie teoretycznie, tylko po prostu tak. Dobra, co goś miał tu jeszcze? Ulele, no, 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 ludzie, ale się zlutowali. A nie. A poza tym, ja już mam epicki. Fioletowy. No dobra, tylko że gdzie oni się podzieli? Dobra, podjedźmy sobie autem. Czekaj, czy to jest stacja? Nie, to nie jest stacja. Holender. Kurde, brak paliwa, no akurat teraz. Ej, w ogóle patrzcie. Tu po lewej nad tym zdrowiem, to pokazuje wam się medalion jeszcze te dary. No i przy tym jeszcze ranga. No patrzcie, ludzie. Ty, ej, patrz! Nie, no teraz to zostawiacie łapkę w górę. Ty. Skąd do mnie? Ty czekaj, co? Z krzaka? Ty Gdzie, gościu, czy ciebie coś boli? <gasps> O kurde. O, no ładnie. Ty. Ale on jest pod. Gościu! Gdzie? Gościu, dlaczego tu wylądowałeś? Oła! Ty, czekaj, on mnie stąd? Ej, no są... O kurde. Segoś się Skybase'a załatwił. No, nieźle. Segoś Skybase'a załatwił. No chyba cię coś boli. Oby swędzi. Czekaj, wiem jak się... Czekaj, czekaj, wiem, jak się zabezpieczyć przed nim. Wiem, jak się zabezpieczyć.
Dobra, niech się oni tam zleją i będzie w porządku. No chyba cię coś boli. A tylko spróbuj tu podejść. To tak ci przyfasolę, dobra? Już nie przyfasolę. Bo strefa zadaje po 10. No lejże. No chyba cię coś. A czekaj, bo on te... Ej, moment. Ja mam 30 hapsów! Już prędzej Dlaczego strefa teraz tak mocno bije? Czy ktoś mi może to wytłumaczyć? Ej, co? Ej, patrzcie! Trzymam w ręce i mi to leczy! Czy widzicie to? A to na tym to polega, a rozumiem. Ej, patrzcie, on wygląda jak jakiś mroczny smok, nie? Okej, oni się tam leją. Ej, ale patrzcie, ej, no wystarczy mieć A czy to zużywa? O kurde. Aha, gość ma ten. Tylko czy ty przypadkiem nie zginiesz w strefie? Ej, no patrzcie. O no chyba cię coś. I to bardzo dobrze, zwiewaj mi stąd. O, dobra. Dobra, jestem gotów. Ty! Aha. O, ja pitole. Aha, no tak, ja też miałem te rewolwery. No to co ludzie, jak na razie dziękuję za oglądanie, do następnego razu. Hej!